Intruz w bibliotece. Integralność zbiorów naruszona.
Czarnoksięskie rody Koviru. Alchemia w rozwiązaniach praktycznych, tom trzeci. To nie to. Wygląda, jakby się udusił. Paskudna śmierć. Intersekcje a linie geomantyczne. Nie tego szukam. Golemancja stosowana. Trzeba szukać dalej. Globalne otwarcie Gottfrieda. Jest!
Rozpoczynam anihilację.
Ta cholerna wieża chce mnie zagazować.
Znalazłeś księgę?
To chyba to.
Tak, zgadza się. Cofnij się trochę. Muszę wyłączyć barierę.
Komnata izolacyjna otwarta. Niepokojące oznaki wolności.
No, nareszcie.
Łatwo poszło.
Najtrudniejsze jeszcze przed nami. Trzeba się dostać do serca wieży i rzucić zaklęcie dezaktywujące. Wieża na pewno zrobi wszystko, żeby nas powstrzymać.
No to prowadź.
Chodźmy do głównej komnaty. Trzeba pozbyć się zabezpieczenia. Defensywny regulator magiczny może zareagować. Bądź czujny.
Wykryto intruza. Ingerencja wykryta. Podjęcie środków ostatecznych.
Nie lubisz srebra, co?
Usuń. Wykryta. Podjęcie.
Formuła z traktatu Gottfrieda zadziałała. Już po wszystkim. Gdybyś się tu nie zjawił, pewnie dalej siedziałbym za kratą. Przyjmij ten drobiazg w dowód wdzięczności.
Dzięki, chociaż wystarczyłoby, gdybyś uspokoił sztorm i zabrał stąd wieżę.
Już się robi. Gdybyś był kiedyś w Kowirze, wpadnij do Półwani. Aburagi Varater!
Zaraz, co ty robisz? Chciałem wyjść drzwiami.
Żyje, żyje, płynie.
Dobrze, że o łódź nie ma. Ponoć Olaf od 2 dni mięsa nie. Żyjesz? Cały jesteś?
Cały, tylko przemoczony.
Nauczysz mnie latać?
Może innym razem.
W życiu takich cudów nie widziałem. Hukło, błysło, w jednej chwili wieża znikła, a ty spadłeś z nieba. No i sztorm jak ręką odjął.
Mówiłem, że trzeba zatrudnić Wiedźmina? Co fachowiec, to fachowiec, a za fachową robotę należy się zapłata.
Dzięki, ale wam te pieniądze bardziej się przydadzą.
Nie dość, że uczynny, to jeszcze szlachetny.
Inga!
No co?
Czarodziejowi, który mieszkał w wieży, też zależało, żeby ją stąd zabrać. I sowicie odwdzięczył mi się za pomoc.
A cóż, skoro tak, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko ci podziękować. Gdybyś był kiedyś w okolicy, zajrzyj do nas, zawsze chętnie cię ugościmy.
Dzięki, bywajcie.
Zaczekaj, Wiedźminie! Nie znalazłeś w środku mojego brata Hurna? Poszedł do wieży razem z druidem i kilkoma chłopami.
Tak, znalazłem. Przykro mi, ale wszyscy nie żyją.
A mówiłem mu, żeby tam nie szedł. To mu się zachciało chwały. Ech.
Chodź do domu, Nial, nie ma co tu stać. Bywaj, Wiedźminie. Jeszcze raz dzięki za pomoc.
Hej! Najpierw usłyszałam huk, a potem podmuch prawie przewalił drakary za plecami. Po mojemu spadła gwiazda.
Tutaj niby olbrzyma ubija, a potem idzie.
Przypadkiem usłyszałem waszą rozmowę. Co to jest próba szlaku?
Na An Skellig od wieków jest tradycja, że młodzi mężczyźni muszą przejść szlak. Dopiero wtedy stają się prawdziwymi wojownikami.
Możesz powiedzieć coś więcej na temat tej próby?
Wszystkiego na temat szlaku wojowników dowiesz się od starego Gunnara. Jest mistrzem ceremonii. Mieszka u podnóża góry Ardvark. Nie czarnych.
Wow!
Ała!
Przyjaciel Jarlów, zbawiciel ludu.
Iście niedźwiedzią przysługę.
Ja cię nie znam, ty mnie nie znasz. O co ci chodzi, człowieku?
Kiedyś te wyspy były tylko dla nas. Żaden obcy nie śmiał się tu zapuścić. A jak się odważył, to już stąd nie wracał. To były dobre czasy.
Na pewno nie dla tych, którzy tu trafili. Ty jesteś Gunnar?
Kto pyta i dlaczego?
Chciałbym przejść szlak wojowników.
Dotąd nikt spoza Skellige się nie odważył. Ale jak ci życie niemiłe, próbuj.
Co mam zrobić?
Szlak ma dwie odnogi. Jedna prowadzi na górskie szczyty, druga do trzewi ziemi. Przejdź obiema ścieżkami, a dowiedziesz swego męstwa.
Powiedz coś więcej o tym szlaku do podziemi. To jakaś jaskinia?
Tak, ale korytarze, które do niej prowadzą, są zalane wodą. Żaden człowiek z kontynentu nie zdoła przez nie przepłynąć. Do tego trzeba trenować płuca od małego przy poławianiu pereł.
Zobaczymy. Co dalej?
Na końcu groty czeka niespodzianka. Zabierz tę rzecz i wróć do mnie.
Co za niespodzianka.
Zobaczysz. O ile dopłyniesz do końca. O ile nie rozszarpią cię harpie.
Opowiedz o tej górskiej ścieżce.
Poprowadzi cię wzdłuż grani góry Artvark. Na szczycie znajdziesz szkarłatny szal. Przynieś go na dowód, żeś dotarł do końca szlaku.
To nie brzmi na wielkie wyzwanie.
Widać, słabo jeszcze znasz nasze góry.
Powiedzmy, że się nie przestraszyłem.
Nie dość, że obcy, to jeszcze głupi. Cóż, na to nie ma lekarstwa. Ruszaj na szczyt góry Artvark i przynieś purpurowy szal. Potem musisz dotrzeć do jaskini. Tam znajdziesz kolejną rzecz, o której ci nie powiem. Idź, pokaż, ile jesteś wart. Ładne miecze, ale wolę solidny toporek.
Żaden obcy nie przeszedł szlaku wojowników.
Kiedyś musi być ten pierwszy raz.
Niektórzy uczą się tylko na błędach. Tyle, że na Skellige za błędy płaci się zwykle śmiercią.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Szczury, co za paskudne miejsce.
Zaraza. Nic dziwnego, że stary ostrzegał mnie przed wynurzeniem się na powierzchnię. Wynurzył się, by zaczerpnąć powietrza i dopadły go.
Proszę, te dwa jaja. Raz raz wyjdzie, poskoczcie!
I najlepsza broń na nic, gdy słabe ramię ją dzierży, prawda? Jakie wieści przynosisz?
Jak widać, nie taki ten wasz szlak straszny, jak żeś mi go namalował. Masz tu rzeczy, które miałem zdobyć.
Jesteś pierwszym cudzoziemcem, który przeszedł próbę. Należy ci się szacunek. Dopilnuję, by wieść o twoim czynie rozniosła się po 5 wyspach. Iście niedźwiedzią przysługę zrobiła swemu synowi Lady Bran.
Tutaj niby olbrzyma ubija, a potem dziewki po wsiach bałamut.
Kurwy syny Nilfgaardczyki chędożone.
Iście niedźwiedzią przysługę zrobiła swemu synowi Lady Bran.